Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. No właśnie, przepiękne powitanie. Od razu czuć tą energię od Was. I wiecie co, jak dzisiaj, jak jechaliście do nas dzień wcześniej, to przypomniało mi się nasze piękne, piękne pierwsze spotkanie, kiedy do nas jechaliście. I ja pamiętam, jak ja się bałam, mówię, kurde, aktor do nas jedzie, Burczyk do nas jedzie, mówią, jedzie i jeszcze z rodziną. Ojejku, jak my damy radę? <laughs> Czy my po prostu tutaj aktor jedzie? Wszyscy postawieni byli w pogotowiu, wszyscy po prostu, bo wy do nas jedziecie. I tak się bardzo baliśmy tego pierwszego spotkania, że no po prostu mają może jakieś bardzo wymagania, są bardzo wymagający, czy my damy radę, czy my sprostamy. A tutaj, słuchajcie, my patrzymy, przyjeżdżają ludzie weseli, normalni, tak,
Normalni. Tak samo oddychają, tak samo jedzą, tak samo się śmieją, takie same mają problemy.
tak, pozytywni, uduchowieni, w ogóle,
Wiecie, bo, bo miarą człowieka nie jest to, gdzie pracuje i ile zarabia, tylko ile może z serducha podarować innym. I to cała definicja.
a no,
To nieważne, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, jakie mamy wykształcenie, to nie jest ważne, ile mamy na koncie, to nie jest ważne. Ważne jest to, że czujemy, że mamy serce, że umiemy kochać. I jak umiemy kochać, to się zawsze znajdą osoby do kochania i to nadaje sens życiu chyba.
no właśnie.
To jest sensem, taka miłość, tak? Bo gdybyśmy gdzieś tam, nawet w pałacu, ale żyli gdzieś z dala od ludzi, to, to, nie, to, to nic nie miałoby sensu, bo po co nam to wszystko, tak?
Pieniądze szczęścia nie dają, dopiero zakupy.
No dają, no dają.
<laughs> Nie, nie, żebyście tak Państwo nie zrozumieli, tak, że, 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 że to a...
No dają, nie? Tak.
Nie no, konto też jest ważne, no ważne, no spełnianie, wiecie, marzeń e, czasem jest niemożliwe, jeżeli się nie ma funduszy, ale, mm, ale miłość jest najważniejsza.
Mhm.
Miło- to, że umiemy kochać i że mamy kogo kochać.
Jest taka fajna książka y, takiego pana psychologa, który napisał taką książkę, sześćset stron, Tajemnica sukcesu.
Tak. Tak.
I to jest, ja to czytam, czytam, gdzie to będzie ta tajemnica sukcesu? I tak czytam, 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 czterysta stron, za chwileczkę już będziesz wiedział, co to jest. pięćset dwadzieścia, sześćset dwadzieścia i sześćset siedemdziesiąt jest! Najbliższe pół godziny to, co robisz, rób z miłością.
Koniec.
Znaczy, my jesteśmy w ogóle zdania, że wszystko, co robimy, to mamy robić na milion procent i z miłością.
Tak, to jest największa siła, tak? To jest największa siła.
I wtedy to ma sens, bo takie odhaczanie tematów to...
Spróbujcie taki kiedyś eksperyment zrobić. Weźcie telefon, kocham cię, takiego es em es-a, kocham cię, wyślij do wszystkich. No, jestem ciekaw, co by było, nie? O.
O. <laughs>
A reakcje mogłyby być nawet wrogie, bo ludzie nie umieją przy, przyjmować, tak?
Tak.
Tego kocham cię, to, to takiego bez podtekstów, po prostu takiego ludzkiego kocham cię.
No nie umiemy, nie umiemy przyjmować.
Także prze-, przesyłamy wam dużo miłości, którą przesyłajcie dalej. Przyjmijcie i przesyłajcie dalej z miłością od siebie.
I każdy dzień zaczynajcie od tego, żebyście poszli, znaleźli sobie jakieś małe lustereczko, spojrzeli sobie w oczy i powiedzieli, kocham cię. I wybaczam ci wszystko, co było. Już. I wdzięczność, miłość, wdzięczność to są takie uczucia no podstawowe, no.
I wybaczanie, bo my za dużo, za dużo nosimy, taki, taki sobie bagaż robimy i takie tam wrzucamy wszystkie problemy, uprzedzenia i to jest bez sensu, słuchajcie, bo co z tego, że się będę oglądać za siebie i widzieć to, co się wydarzyło, jak ja już nie mam dzisiaj na to wpływu, tak? Chodzi o to, żeby to wybaczyć, odpuścić i iść wolnym do przodu. Bez tego.
Było kiedyś dwóch mnichów. Mieli zakaz dotykania kobiety. I starszy mnich nagle zobaczył nad rzeką biedną dziewczynę. I ona mówi, ojej, boję się, boję, bo nie umiem pływać. On ją wziął na ręce, przeniósł na drugą stronę i, i poszli dalej ku świątyni. I idą, idą po tych dwóch godzinach ten młodszy tak idzie, idzie, mówi, mistrzu, chwileczkę, przecież my mamy zakaz dotykania kobiet, a ty dotknąłeś kobietę. Mówi, jaką kobietę? No tą dziewczynę przyniosłeś. Mówi, widzisz, ja ją postawiłem na tym drugim brzegu dwie godziny temu, a ty ją niesiesz do teraz. I to jest to. Za, to, to co było, to było. Już, już. Najważniejsze jest co teraz.
Na to nie mamy wpływu, tak? Na to, co się wydarzyło. Na to, że będziemy żałować, nie mamy wpływu, bo tego nie odwrócimy. Możemy tylko iść do przodu i nie oglądać się do tyłu za siebie. I z miłością.
Muszę Wam powiedzieć, że po prostu trochę zamarłam. Znaczy zamarłam, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, że Was słucham i mnie tak zatyka to, co Wy mówicie z tą wdzięcznością, z tą miłością, bo dla mnie to, to też uważam, że miłość to jest najpotężniejsza taka energia i, i, i wszystko może pokonać, tak? No wszystko możemy pokonać z miłością i, i zawsze...
Nawet nie pokonać, wiesz, nie pokonać.
Nie, bo tutaj nie ma walki. Przy miłości nie ma walki.
No.
W ogóle w życiu nie ma walki. Jeżeli o coś walczysz, to idziesz na wojnę.
No tak.
Musimy pokonywać jakieś przeszkody, no bo każdy ma jakieś tam kamienie.
Mhm.
Czasem idziemy po, po miękkiej trawie, a czasem idziemy po żwirze i, yy, i wszystko jest do przejścia. Ale nie walczymy, idźmy, po prostu bądźmy otwarci na to, co się stanie. Yy, I te problemy, które się mogą ewentualnie pojawić, albo mniej przychylni ludzie, albo mniej sprzyjające sytuacje po drodze, to doceńmy to, bo oni się pojawili po coś. I ta żwirowa droga, kamienista droga też się pojawiła po coś, żebyśmy zajrzeli w głąb siebie i coś odkryli. Choroba się pojawia po coś, więc wszystkie problemy w życiu nam się pojawiają po coś. Żebyśmy może się na chwilę zatrzymali, może otarli pot z czoła, może się obejrzeli dookoła siebie, odetchnęli głęboko, pooddychali i żebyśmy poszli dalej. Ale wszystko jest po coś. Każdy człowiek, którego spotykamy, jest po coś, nawet ten zły. Być może to jakaś lekcja, tylko bądźmy uważni.
Nawet ten zły.
Ja mówię, bo y, mamy dziecko y, z, ze spektrum autyzmu i spotykamy się z wieloma ludźmi.
Tak.
Y, głównie są to mamy, no ale z rodzicami, tak, z opiekunami dzieci z autyzmem. Y, I one mówią, te mamy mówią, ja muszę być silna. Ja muszę być silna. Ja mówię, nie musisz być silna. Musisz być, musisz mieć otwarte oczy i musisz, potrzebujesz odróżniać to, co jest dobre, od tego, co jest złe. I wtedy nie będziesz musiała być silna na siłę, silna.
Mhm.
Ta siła się, ta siła się weźmie sama ze środka. Tylko chodzi o to, żebyśmy byli na tyle uważni w życiu, żebyśmy potrafili odróżniać to dobre od tego złego. I do przodu.
I do przodu.
I z miłością.
I z miłością. Bo przecież, tak jak ty wspomniałaś właśnie o córce, tak? To tak jak rozmawialiśmy, to jesteście po prostu taką poradnią, prawda, dla tych ludzi. Jednym słowem, że oni bez przypadek i nie chcą.
Tak przez przypadek i niechcący zupełnie.
No tak, bo ogłosiliśmy światu, że robimy film Zobaczyć Lili, autystyczna, autentyczna historia.
Tak.
Jak tylko to ogłosiliśmy, no to oczywiście celem było zebranie funduszy na film, ale nagle okazało się, że to nie jest w ogóle ten, ten główny cel gdzieś tak został odsunięty, ponieważ nagle zaczęli się do nas zgłaszać ludzie, którzy mówią, ojej, to oni mówią to na głos, że dziecko autystyczne, a my mamy taki yy, właśnie orzeczenie, dostaliśmy, dziecko jest dwa, dwa lata, trzy lata, czterolatek, co zrobić, co to dalej, koniec świata.
Mhm. Mhm.
No i się zaczęła taka, otworzyliśmy taką, w cudzysłowie, yy, mikroporadnię.
Mikroporadnie.
To są zoomy, to są zdjęcia, to, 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 to są cały czas...
Ale ja bym nie chciała, bo... Tak, tylko że ja bym nie chciała, żeby to było odebrane tak, że my się mądrzymy po prostu, bo niektórzy ta, no weź, codziennie ty wstajesz z uśmiechem rano w ogóle, z miłością, wszystko ci się podoba i w ogóle wszystko co złe to jest dobre i bajerujesz, bo tak nie ma w życiu.
Mhm.
Jest, można, można.
Można.
Niektórzy, co ty pierniczysz, no nie da się tak, no nie da, no zobacz, no to pogoda nie taka, to, to sąsiad obgadał, to zobacz jakie wiadomości w telewizji.
No.
Ale da się, no da się.
Da się. My mówimy, Pan Bóg zgadza się na wszystko. Jak wstaniesz rano i będziesz narzekać, mówisz, wszyscy są do dupy, tamci do dupy, sami złodzieje, debile, ten, a wszystko, wszystko ten, to Pan Bóg, tak, Pan Bóg z góry popatrzy i mówi, dobrze.
W pracy nie tak, szkoła nie taka, system taki, nie taki, podrożało, pod...
Ale jak wstaniesz rano, dziękuję Ci Boże, piękny, wspaniały dzień, jestem zdrowy, wszyscy zdrowi. Dzisiaj spotkam najwspanialszych ludzi, to jest jeden z najwspanialszych dni mojego życia, bo na, pojutrze będzie jeszcze lepszy. A Pan Bóg tak popatrzył, dobrze.
I też mówimy, że trening, trening miłością i terapia miłością to są najlepszy, to są najlepszy trening i najlepsza terapia. Zobaczcie, jak się oddycha, jak to powietrze jest tylko dobre, takimi serduszkami wydychamy. <laughs> Naprawdę, to jest zupełnie inny komfort życia. Przecież żyjemy krótko i to my mamy, i tylko my mamy wpływ na jakość tego, jak to przeżyjemy. Dni mijają każdemu tak samo, ale to my potrzebujemy zdecydować, czy chcemy, żeby nam mijały fajnie, czy trochę fajnie, czy bardzo fajnie, czy do dupy.
No, teraz to, bo, teraz to powiedziałaś normalnie, <laughs> czy z miłością, czy do dupy, no faktycznie.
Z miłością i do przodu.
No tak jest.
To tylko my decydujemy. I zawsze, zawsze, bo czasem ktoś, a bo ja już mam pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat i życie przegrałem.
Tak.
Nie, możesz wstać jutro i zdecydować, że od dzisiaj będzie inaczej. I nie ma wymówki, że już jestem, o mam pięćdziesiąt i już koniec, nie? Życie mi się posrało i w ogóle do dupy i teraz tylko będę siedzieć i jęczeć. I lizać rany. Nie, możesz jutro wstać i zdecydować, że od jutra będzie inaczej i będzie lepiej. Że od jutra będziesz naprawdę żyć, naprawdę kochać. To, to, to tu, w środku, tu.
Tu. <laughs> No to tak, to, to teraz tutaj wszyscy zapamiętajmy, gdzie to jest. <laughs> Żeby nam się to wszystko udzielało od Was.
A w ogóle jesteśmy w pokoju, w pokoju mocy, w pałacu z mocy i z ludźmi mocy i wysyłamy wam dużo mocy i dobrej energii.
Tak, ale...
On tutaj już te rzuca pioruny energetyczne, dobrej energii.
Tak. A ja jeszcze chciałam Was zapytać, bo, bo Wy jesteście dla mnie w ogóle taką parą, wiesz co, taką parą, jak to się mówi w showbiznesie, gorącą parą, taka, która wszędzie jest razem, z dziećmi razem, pokazujecie się razem, na scenie razem, razem jedziecie, organizujecie spektakle, tak jak u nas byliście, tak?
I powiedzcie, bo, bo zazwyczaj jak gdzieś widzimy, ktoś przyjeżdża do nas, tak, to zazwyczaj no, sami, bez, bez rodziny, tak? A ja jak was, właśnie na was zawsze patrzę, to po prostu z pełnym podziwem, z takim szacunkiem dla rodziny.
My uczymy dzieci tego, że dom jest tam, gdzie jesteśmy razem. I to jest po pierwsze, po, co?
Poza tym, ale nie, no największa tajemnica jest taka, że my się po prostu lubimy. Oprócz tego, że się kochamy, to się jeszcze lubimy.
Tak, na przykład dla nas lockdown, prawda, ten rok zamknięcia w domu, to nie było, to
Tak?
Ojej, to było fajne.
było fajne, to nie było nic, nic nowego po prostu, a, a, a czasami y, słyszymy takie opowieści, są nawet takie memy, że przez ten lockdown, lockdown, cały rok w, w domu.
Tyle czasu razem.
I wiecie co, muszę wam powiedzieć, ta moja żona nawet fajnie gada. Nie? Nie? Bo, bo dopiero ludzie się spotkali, bo się widzieli co, dwie godziny w nocy, tam coś, tu się mijali cały czas.
No tak.
A jeszcze o zakupach, o pieluchach, o, o, o porządkach, o remontach, o, o finansach, o tym, o tamtym.
Tak, a, a tu nagle, a tu nagle usiedli, musieli siedzieć, patrzeć na siebie jeszcze, ojejku, i to już w jednym pokoju?
Ale to trzeba się umieć polubić, no. To, to nie ma wyjścia.
No.
I wtedy można być razem.
I, a to, że jeździmy, to, to bardzo często słyszymy pytania, no a szkoła?
I się nie wkurzamy, nie?
No ale zaraz, no to lepiej zobaczyć zdjęcie Malborka, czy, czy chodzić po zamku w Malborku? Lepiej czytać, jakie są temperatury Bałtyku, czy włożyć nogę w koło brzegu do wody, tak? No to życie jest lepszą nauką, lepszą, lepszym systemem edukacji niż, niż, niż kartki. No. I, i dlatego to my decydujemy, kiedy nasze dzieci mają wakacje.
Bo my potrzebujemy żyć, a nie musimy.
O, pięknie.
Tak, wiecie co, bo to jest yy, cały czas, zresztą możecie sobie to cofnąć teraz, ten cały i słyszycie, jak Olimpia mówi.
Mhm. Mhm.
Mówi, musicie, nie, potrzebujecie, potrze, potrzebujecie, słuchajcie, to jest magiczne słowo, nikt nic nie musi, wszystko pod, nic.
My nie musimy pracować, bo my potrzebujemy pracować. My nie musimy wychowywać dzieci.
Potrzebujemy, tak? Mamy potrzebę, po, potrzebę.
Mamy potrzebę po prostu, żeby, żeby pomóc być im zajebistymi ludźmi, żeby przeżyli to życie fajnie.
I słuchajcie, spróbujcie to. Tak, spróbujcie, jeżeli nie wierzycie, że to działa, to na przykład spróbuj ty, kobieto, poprosić swojego męża, czy mógłbyś wyrzucić śmieci. Ale to on może odpowiedzieć, mógłbym. I on powie, i, ale on nie, ale on powie zgodnie z prawdą, mógłby, bo mógłby,
I dalej będzie leżał.
No
Ma dwie ręce, dwie
tak.
mógłby, tak, tak,
nogi.
Ale wystarczy powiedzieć, potrzebujesz wyrzucić śmieci.
tak.
On wstanie i wyrzuci. Potrzebujesz y, posprzątać pokój i on wstanie i posprząta. I to dziecko, y, potrzebujesz y, pościelić łóżko, on pójdzie i pościeli. Ale to działa w drugą stronę. Tata, co? Potrzebujecie? Już, ja już tam jestem. No, albo tata, potrzebujesz mi dać kieszonkowe. Ja od razu wyciągam portfel. Potrzebujesz, potrzebujesz, yy, potrzebujesz to jest też takie słowo, yy, że to jest twoje pragnienie, tak? To jest zaspokojenie pragnień. Mam takie pragnienie. To jest cudowne. Zaspokojenie pragnień, a pragnienie jest, jest marzeniem, tak?
Prawda, to jest live, nie tniemy tego, to jest prawda.
A pragnienie, pra, czym jest pragnienie? Pragnienie jest innym słowem na marzenie.
Tylko pragnienie, tak się nam wydaje, że jest łatwiejsze do spełnienia niż marzenie. Marzenie to takie, o, takie gdzieś tam.
No bo my nie marzymy o życiu, tylko my potrzebujemy żyć.
My potrzebujemy żyć, no.
I marzyć też potrzebujemy.
A powiedzcie właśnie, jak mówimy o marzeniach, jakie macie takie marzenie, takie teraz, yy, takie wiesz, które chcielibyście spełnić, a my możemy wam pomóc je spełnić?
Na teraz? Yy...
Jak to było? Karaiby? Nie. A nie, Karaiby to nie, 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 nie.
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 No.
Aruba, Jamaica, all I wanna take to Bermuda, Bahama, come on, pretty mama.
Ja ci dam pretty mama, ty.
To, to, to takie, to takie.
Nie, teraz, teraz naszym, naszą potrzebą takie, taką głęboką serca jest yy, wypuścić ten film, zobaczyć Lili, yy, a potem wypuścić się gdzieś w świat na chwilę.
Aha.
Taki mamy plan, taki mamy plan, żeby puścić się w świat.
Tak się chcemy puścić trochę.
Mam taką potrzebę pojechania, pokazania, pokazania dzieciom troszeczkę, bo akurat będzie przerwa między szkołami i,
Taką mamy potrzebę gdzieś tam. Młody kończy podstawówkę, zaczyna y, liceum, y, starsze dziecko kończy zawodówkę i tak sobie myślimy.
i znaczy kończy w ogóle, kończy tak, bo nie ma edukacji po liceum, znaczy po szkole specjalnej, ponadpodstawowej, to już ale eduk, eduk, ale oczywiście.
Edukację kończy. Znaczy jest edukacja, no za, zawsze jakaś, codziennie się edukujemy przecież, no. Człowiek bez nauki to, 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 no, to uczymy się całe życie, także edukacja jest, no.
No tak.
Tak, ale wracając tutaj, więc tak, film, no prace są bardzo zaawansowane, no i teraz mamy rozmowy już z takimi kluczowymi, jak to się mówi, sponsoro, sponsoro inwestorami, bo sponsor to jest ten, który daje i nie chce wyciągać pieniędzy, a inwestor to jest ten, który inwestuje i czeka na zyski.
Mhm.
Zyski są obliczane bardzo dobrze. No, są rozmowy z, przede wszystkim z Canal Plus, prawdopodobnie będzie to najpierw Canal Plus, potem dopiero kino, jest yy, może Polsat, ale raczej idzie do Canal Plus.
Mhm.
No i, i są rozmowy z bardzo kluczowymi no, takimi zawodnikami w Polsce, którym bardzo to się podoba, ten pomysł, ponieważ film nie jest, to nie jest dokumentalny film o autyzmie, to jest fabularny, prawdziwa historia naszej córeczki Wiktorii, prawdziwa, opowiedziana, uwaga, z perspektywy jej sześcioletniego braciszka, czyli to będzie takie połączenie filmów atypowy z, z Mikołajkiem i cudownym chłopcem. Czyli to będzie cudowna dziewczynka, ale bardziej taka kolorowa, kolorowy, piękny obraz, który wierzymy, że po tym filmie, jeżeli przynajmniej jedna, dwie osoby na, na tym świecie przestaną być przyzywane, wyzywane od debili, od kretynów yy, i poczują takie właśnie tę miłość, taką, tę, tę terap- taką bezwarunkową miłość, takie zrozumienie, to
Taką bezwarunkową taką miłość. Bo my często kocham cię, a
Mhm.
wtedy.
dlaczego, a za co? Nie, za, po prostu, no, nie ma za co, no.
Mhm.
Ale to wierzymy, że, że, że tak będzie, ponieważ yy, Sam scenariusz zmieniał się już trzykrotnie i za każdym razem...
A jeszcze pięciokrotnie się zmieni.
A jeszcze pewnie się pięciokrotnie zmieni do zdjęć.
Bo my misję i wizję mamy po prostu.
Tak. I, i on jest coraz bardziej taki dobry.
Dobry.
Znaczy jest dobry, a przede wszystkim jest dla ludzi. To znaczy, żeby wszyscy, żeby, żeby to było naprawdę rozrywka na najwyższym poziomie dla wszystkich, a nie dla zainteresowanych, tak?
Ale będzie jeszcze lepszy, jeszcze będzie lepszy.
Dlatego odchodzimy od... Temat autyzmu nie będzie w, w centrum. Tylko to jest o inności, o tolerancji, o miłości, o sile miłości, o tym, tak, o tym, o tym, jak jedno słowo, jedno spojrzenie może zmienić całe życie.
O tym, to, o, o tym, o czym opowiadamy, no.
O takich cudach codziennego życia. Bo kiedyś yy, napisaliśmy taki scenariusz o, o takim yy, duchu, który był w, w niebie i mówi, ja bym chciał być świętym. I oni pytają, jak on by chciał być świętym?
Boże, ile ty gadasz?
Mówi, to jest bardzo proste. Wystarczy, żebyś zrobił cud, prawda?
Tak.
No i, i tam było, była taka opowieść, jedna z opowieści jest, on schodzi na ziemię i mówi, no dobra, to ja może zrobię cud. O, i widzi człowieka, stoi, tak, taki smutny, stoi, stoi. I on mówi, o, to ja mu tak wy, z, przy półce z książkami, ja mu tak wyciągnę niewidzialnie Biblię, niech on przeczyta Biblię, jak on przeczyta tą Biblię, to on taki mądry i on będzie taki mądry, jak on będzie mądry, tak, on, tak się uduchowi, jak się uduchowi, to będzie cud i to on, on tak się uzdrowi, bo on taki smutny. I on tak wyciąga mu tam, jako ten duch, tę, tę Biblię, ale wszystkie książki się z, y, przewracają, lecą, półka, się, półka spada, on dostaje w głowę, facet spada, leży nieprzytomny i ten duch znika, wraca do nieba, mówi, no nie, no słuchaj, no chciałem cud zrobić, no chciałem, żeby pan tutaj tą Biblię poczytał, ale nie, no nie, no nic nie zrobiłem, nie zrobiłem cudu, nie zrobiłem żadnego cudu, no. A drugi mówi, poczekaj, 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 ale chcesz zobaczyć coś, co było dalej?
Tak.
A było dalej tak, on, facet wstaje, patrzy ogniem i mieczem. Patrzy, o, z biblioteki, nieoddane. Idzie do biblioteki. Dzień dobry, ja chciałem książkę. I zakochuje się w bibliotekarce. I za chwileczkę rodzi im się najpiękniejsze dziecko na świecie. I ten duch do tego ducha, który chciał być świętym, mówisz, widzisz, właśnie zrobiłeś najpiękniejszy cud.
Matko, ile on gada, wiesz, jak poznałam...
No, ale to nie, właśnie, dlaczego to o tym mówię, bo, bo ja, ja specjalnie, ale ja chciałem tylko jedną powiedzieć, ale nie, ale to powiedzieć, że, że chodzi mi o to, że dlaczego ja o tym mówię, ponieważ mnie po prostu aż korci, żeby mówić o scenach z filmu Zobaczyć Lili, ale nie mogę o tym mówić, yy, więc mówię o, o innym filmie, o innym naszym scenariuszu, ale który mówi, jak, jak, spostrzeg- jak postrzegamy życie.
Poczekaj, a poczekaj, ale ja chcę, ale ja chcę, bo no daj mi powiedzieć, no Boże.
Właśnie cud, cud, pamiętajcie, proszę Państwa, cud, nie, nie, żeby doświadczyć cudu, naprawdę nie trzeba zachorować na nowotwór, modlić się i wyzdrowieć.
To się nie dzieje naprawdę, on tyle nie gada, on w ogóle nie gada.
Cud to jest, o, zobaczcie, to jest cud. O. Tylko to trzeba zauważyć.
Mieliśmy takiego lamę z Tybetu, nie?
Tak.
I on mówi, zobaczcie, ty siedzisz rano na taras, mąż kawa przyniesie, ty mówisz, jaka piękna, jaka dobra kawa. Cieszysz się życiem i o to chodzi.
Dobra kawa, to jest cud.
A chciałam jeszcze wrócić, bo jak się poznałam z Burczykiem, mieliśmy taki wywiad i pani mówi, to pani musi mieć w domu śmiesznie z tym aktorem, a ja tak.
Mhm, muszę.
Bo on w ogóle nie mówi, słuchajcie, on w ogóle w domu, co robi, myślę. On siedzi w tym swoim nicu, tam sobie tam, ma takie nic i mnie tam nie wpuszcza, bo ja mu, broń Boże, te kwiatki będę zaraz podlewać tam w tym nicu, <laughs> albo mu lampkę zapalę.
To y, pozdrawiam wszystkich panów, którzy wiedzą, że każdy mężczyzna ma takie swoje nic i tam naprawdę jest nic. Więc drogie panie, jeżeli...
Co robisz? Myślę. A o czym myślisz?
I o czym myślisz?
O niczym.
O niczym.
Bo ja tyle jest rzeczy do myślenia.
Ja, ja ci dam o niczym! <laughs>
No jak można o niczym? No masz tak, że można o niczym myśleć?
No nie.
No, a,
No przecież tam jest tyle rzeczy, to
Jakoś mi się nie zdarza, nie, to tam wiesz, tutaj tyle tam.
a my mamy. A my mamy.
jeszcze na, nawet jak usiądziesz już o niczym, to zawsze będzie jakiś pyłek. No to przecież nie da się.
No, zawsze będzie jakiś pyłek.
A on sobie siedzi o niczym, nie? No kurde, no.
Jezu. Wiecie co, muszę wam powiedzieć, że nie chcę kończyć tego spotkania tutaj z wami, ale kto to będzie słuchał?
Ale kto to będzie słuchał?
Ale powiem wam, że jesteście cudowni i po prostu e, to, co się w ogóle z wami dzieje i to ma też wpływ na nasze życie niesamowity, e, to powiem wam, że chciałabym teraz, żeby to tak szło dalej i żeby miało to wpływ na innych ludzi, to co dzisiaj powiedzieliście, te wszystkie cudowne rzeczy na temat miłości i tak.
Wstawajcie rano, wstawajcie rano, idźcie do lustra, przepraszam, idźcie do lustra i powiedzcie przede wszystkim sobie, niekoniecznie o szóstej, ale idźcie i, po, i mówcie, kocham cię.
Niekoniecznie o szóstej.
I wybaczajcie sobie wszystko i, i bądźcie wdzięczni za to, co jest. A wtedy będzie więcej tego, co, za co jesteście wdzięczni. Proste.
Po prostu potrzebujcie żyć, a nie muście. I zapraszamy tu do cudownych ludzi, do cudownego miejsca.
I tego się trzymajmy. To wy częściej przyjeżdżajcie.
My to jesteśmy tak tu na spontonie po prostu.
<laughs> Tak, tak, zgadza się. Ale słuchajcie, bardzo wam dziękujemy.
A jeszcze nie, bo chciałem jeszcze bardzo ważną rzecz powiedzieć.
Tak,
Gdy, bo my to, to tutaj Hania pyta o właśnie marzenia i tak dalej. Tak.
tak.
Natomiast y, taki y, przepis, jak spełniać marzenia, to do tej pani. To do tej pani. Bo my znamy historię Parisel. Y, ta pani go nie wybudowała,
No nie.
Ale wybudowała.
ale, ale wybudowała.
O!
W wyobraźni.
Widziała? A? No, ale wybudowała go w swojej wyobraźni i właśnie została tutaj księżną na włościach.
Niech moc będzie z nami.
Tak. Bardzo wam dziękujemy i bardzo wam jestem wdzięczna za to cudowne dzisiejsze spotkanie i to, co powiedzieliście.